Bardzo serdecznie Państwa witam na ostatniej rundzie sezonu 2025. 164 zawodników zameldowało się na tej rundzie na słynnym, legendarnym, naszym kochanym Torze Poznań.
Przed ostatnią rundą sezonu WorkStuff Super S-Cup aż czterech kierowców miało szansę na mistrzowski tytuł. Klatta, Sterczewski, Szubczyński i Stachowiak stanęli przed szansą na pierwszy w karierze triumf w generalce tej serii. Najszybszy w kwalifikacjach Szubczyński ruszył do pierwszego sprintu z pole position. Początek wyścigowego weekendu okazał się pechowy dla Sterczewskiego, który po próbie ataku i wyjeździe poza tor przebił oponę i spadł na koniec stawki. Pod koniec wyścigu Klatta i Urbański wyprzedzili Stachowiaka i uzupełnili podium tuż za liderującym cały sprint Szubczyńskim.
Up.
Jeden wygrany, jeszcze dwa zostały.
Gotta do it hella big, had to run it back again. Get, light it up. Represent, had to do it hella big, had to run it back again. Light it up.
Do długiego dystansu, proszę Państwa, dawno tyle nie widziałem. Zgłosiło się ile? 80 zawodników w 40 samochodach. Moi drodzy, naprawdę będzie się działo.
Dwugodzinny wyścig Endurance to zawsze wielkie emocje, a w finale sezonu kibice byli świadkami pięknej walki o tytuł mistrzowski w klasie Super SK. Walczący o tytuł Urbański i Lempart po wczesnej zmianie kierowcy trafili na neutralizację i safety cara, a dodatkowo Lempart w czasie neutralizacji przekroczył dozwoloną prędkość, za co otrzymał karę. Miller i Pawlaczyk musieli pożegnać się z tegorocznym marzeniem o tytule, kiedy to doświadczony Tomasz Pawlaczyk wypadł z toru, rozbijając się o bandę. Mimo wygranej Sterczewskiego i Stachowiaka, drudzy na mecie Lempart z Urbańskim mogli cieszyć się z historycznego triumfu w całym sezonie Endurance.
Weekend tak naprawdę w kratkę, bo udało się wywieźć naprawdę świetne pole position, sekunda przewagi. Potem w wyścigu naprawdę dużo się działo, dużo incydentów, było dużo zamieszania, no ale udało się, po prostu celem było to dowieść, dowieźliśmy i mamy tytuł, także jest super.
Damian to dowiózł przepięknie, po prostu brak słów. Walka była do samego końca, Damian całego stinta robił bez ABS-u, w połowie skończyła nam się łączność, do tego oberwany tłumik, no ale dowieźliśmy to, jest mistrz.
Drugi sprint w czasie finałowej rundy padł łupem Stachowiaka. Co prawda po starcie z pole position szybko zepchnięty został na drugie miejsce przez Klattę, ale okazało się, że atomowy start Kuby spowodowany był jego falstartem. Szubczyński zakończył wyścig na drugim miejscu, a podium po wyprzedzeniu Sterczewskiego uzupełnił Klatta, który przed ostatnim sprintem tego weekendu był poważnym kandydatem do wygrania całego sezonu.
Wyścig potoczył się tak, jak sobie zaplanowałem. Startowałem z pierwszej pozycji, no i ją dowiozłem po prostu do końca z dosyć bezpieczną przewagą, także trochę nuda, ale wielka satysfakcja i radość.
For the love, now there's nobody above me. And if you hit me now, dog, I'm looking at you funny, 'cause I'm seeing your intentions and a lot of y'all been faking. Dog, I'm getting close now, I swear that I can taste it. When they see you winning, you know they can barely take it. So they hit me all the time, telling me that I've been changing, but I ain't never changed, unless I'm switching for the better.
W ostatnim wyścigu sezonu działy się rzeczy niezwykłe. Najpierw Klatta zahaczył o pobocze i spadł w wynikach. Na czwartym okrążeniu w trakcie neutralizacji pod żółtymi flagami rywali wyprzedził Stachowiak i Klatta, za co otrzymali kary stop and go. I oboje ich nie wykonali, co oznaczało ich dyskwalifikację. Wyścig wygrał Sterczewski i finalnie sezon zakończył na drugim miejscu, a P2 w sprincie dało tytuł mistrzowski młodemu Maciejowi Szubczyńskiemu. Ogromne gratulacje.
Co, wyścig ciekawy, bo ukończyło go tylko dwie osoby, ja i Maciek Szubczyński. Jest 80, żółta flaga, a tu nagle przejeżdża Klata. No mówię, co jest grane, więc wiedziałem, że będzie miał dyskwalifikację, ale jest pierwsze miejsce, więc to jest najważniejsze i mało tego, to dzięki tutaj Jakubowi, który nie ukończył wyścigu, no to mam wicemistrza Polski z tego, co słyszałem, więc jestem zadowolony.
Trochę się działo, na początek przebiłem się na drugą pozycję, były żółte flagi, było zamieszanie, był safety car, potem miałem problemy z silnikiem, straciłem wspomaganie na ostatnim okrążeniu, zaczęło się coś dymić, jeszcze nie wiemy skąd, no i dlaczego, ale dojdziemy do tego. Jestem mistrzem!
Wszystkich chętnych do udziału w Super S-Cup w przyszłym sezonie zapraszamy już teraz do kontaktu z organizatorem Pucharu Przemkiem Plucińskim z firmy Drive Squad.